Cześć, siemanko, z tej strony Paweł, a to jest Q and A. Dobra, pierwsze pytanie. Kto jest twoim najbardziej ulubionym brawlerem w Brawl Stars? Leon i Shelly. A jak mam wybierać, to Shelly. Dobra, drugie. Od Yumiko. Jak się nazywasz? Mam na imię Paweł. Ile masz lat? piętnaście. McDonald's czy Burger King? McDonald's. To wszystko X D. Dobra. Następne pytanie. Detektyw Pikachu. Jakie lubisz postacie Brawl Stars? Shelly, Leon, Mortis, El Primo i Gene. Kto był twoim pierwszym kolegą? Nie pamiętam. Kto jest twoim najlepszym youtuberem? Nie wiem, nie mam jakiegoś najlepszego. Mam ulubionego, ale nie najlepszego. Dobra, następne pytanie. Jak się nazywa? Jak masz na imię? Mam na imię Paweł. Ile masz lat? piętnaście. Ile wydałeś na Donate Tomsiaka? No, z trzysta złotych. Jaki jest twój ulubiony brawler? Shelly. Shelly Leon. Yy, czy lubisz Ozyrinę? Nie wiem, co to jest. Jaki jest twój następny cel? dwieście subskrypcji. No, następne pytanie. Grasz w Clash Royale? Nie grałem, ale miałem Challengera jeden. W jakim jesteś klubie? Jaki, jaki, ekipa Tomsiaka. Pozdro od Tomsiaka, ja jego widz. Spoko, dzięki. Dobra, to już wszystko. Mm. Lajkować, subskrybować. Na razie, cześć.